Dawid Kobiera z nami na kolejnym Artnox Campie. To twój pierwszy raz na kampie, czy już byłeś wcześniej?
Nie, już byłem tutaj na takim mini kempie, takim, gdzie nie było aż tylu zawodników co teraz. To jest mój drugi raz tutaj u Artura. Jest naprawdę <laughs> teraz jest naprawdę mocno. Kurczę, Artur nam tutaj wrażeń dostarcza tyle, że jest mocny zajazd. Już czuć zmęczenie.
No świetna inicjatywa, jest tutaj was naprawdę dużo, ciężko się zmieścić na tej ogromnej sali. No i każdy ma jakąś walkę niedługo, więc poziom naprawdę jest wysoki tutaj.
Tak, no poziom tutaj sami najlepsza czołówka Polski tutaj i nie tylko tutaj, Kins, tak, dla Motelni się przygotowuje, także no trzeba sobie pomagać, jesteśmy jednym teamem, także każdy każdemu coś tam jest w stanie pomóc i tyle.
Jednym słowem, można się ciebie spodziewać częściej.
Zawsze. <laughs> Chciałbym być zawsze, jeżeli będę mógł, to zawsze chciałbym być tutaj u Artura. Jest naprawdę super atmosfera, każdy sobie pomaga i no wiadomo, doświadczenie człowiek zdobywa, jak tutaj z lepszymi tutaj trenuje i żeby przygotować się jak najlepiej do walki, nie?
Walczyłeś w ACA, wielka, duża organizacja. Jak wrażenia?
Nie no, organizacja jedna z największych na świecie, także no wrażenia były ogromne i no niestety <laughs> porażka, ciężki nokaut tutaj dostałem od chłopaka z Warszawy. No niestety, nie udało się. Chciałbym jeszcze kiedyś tam móc zawalczyć, żeby pokazać się z lepszej strony.
No tak, to było duże wyzwanie, prawda, dla ciebie?
Tak, ogromne, gdzie tak naprawdę jestem na początku gdzieś tam tej przygody z zawodowym MMA. No była ogromna szansa, nie wykorzystałem jej do końca, także no zobaczymy później, nie?
Nie za szybko poszliście oboje na całość, no Łozowski to jednak kickboxer dobry.
Tak. Nie no, na pewno tam tutaj to była nonszalancja taka z mojej strony, że błąd, no w szatni dostałem mocny tutaj od trenerów i Artura, także no walka, no niestety, no. <laughs> Gdzieś emocje wzięły tutaj górę niestety, no.
No ale lekcję niesamowitą przeżyłeś, prawda? I jeżeli ją dobrze spożytkujesz, no to więcej się to nie powtórzy, prawda?
No chciałbym, pracuję nad tym naprawdę mocno, sparuję gdzie się tylko da, także żeby zdobywać to doświadczenie i nie popełniać już więcej takich błędów i takiej nonszalancji w ringu, żeby nie było.
Co dalej? Będziesz wracał do ACA, czy masz jakieś inne oferty?
Nie no, na razie tutaj do ACA jest za szybko, żeby trzeba coś tam zrobić i teraz zacząłem okres przygotowawczy już tutaj do gali, która odbędzie się w Bydgoszczy na NW Fight Night w maju, 23 maja. Zapraszam wszystkich serdecznie. Zacząłem przygotowania już tutaj 2 tygodnie wcześniej, byłem na obozie z chłopakami ze strefy Lubin w Karpaczu. Teraz jestem tutaj na kampie u Artura, także zacząłem mocno już przygotowywać się tutaj do tej walki. Zmieniam kategorię wagową z ciężkiej na półciężką.
Po tam tych porażkach, które gdzieś tam się znalazły w moim rekordzie, tutaj zdecydowaliśmy, że powinno być teoretycznie z moimi warunkami lepiej w półciężkiej. Także jestem tutaj, kroki poczyniłem, żeby zbić tą wagę i
Wiadomo, kategoria ciężka to ciężka sprawa.
bardzo <laughs> ciężka, tym bardziej, że nie jestem jakimś wielkoludem, także no wszyscy są dużo ciężsi, wyżsi, także no było ciężko. No. Zobaczymy teraz półciężki. Na pewno jest więcej zawodników, będzie może trudniej, ale warunkami bardziej tutaj Artur i trenerzy powiedzieli, że pasuje do półciężkiej, także spróbujmy.
Jasne, słuszny wybór. Powiedz, rywala już masz na tą galę w Bydgoszczy?
Nie, jeszcze tutaj organizatorzy szukają mi tutaj przeciwnika, żeby coś tam było, nie?
Powiedz, kiedy trafiłeś w ogóle do Artnoxa? Jak się wasza współpraca zawiązała?
Do Artnoxa trafiłem tak naprawdę w zeszłym roku, przed tym właśnie przed tą walką z ACA, przez Michała Andryszaka. Gdzieś tam pytaliśmy, szukaliśmy gdzieś walki i skontaktował nas z Arturem. Kilka telefonów i już była walka w ACA, także no i ta współpraca trwa. Artur mnie tutaj, gdzie tam były porażki, nie skreślił, daje mi cały czas szansę i tyle, no, działamy dalej, nie?
Już wiadomo, czyja to wina, Longera.
<laughs> No nie, no całe szczęście, dziękuję <laughs> Michał, także, że tutaj mnie poznałeś z Arturem i naprawdę jestem wdzięczny, nie? Otwiera to naprawdę duże szanse tutaj na zdobycie gdzieś walk i w ogóle na rozpoznawalność, no wszystkiego typu tutaj, żeby znaleźć sponsora, jednak ten Artnox robi robotę.
No właśnie, to chciałem też pytać, bo niektórzy zawodnicy próbują sami budować te swoje kariery, ale na przykład na przykładzie kickboxingu w Polsce, nie wiem, czy obserwujesz, skończył się DSF i wielu mistrzów DSF-u nie ma w tej chwili gdzie walczyć, nie stoczyło żadnej walki od jakby zamknięcia się tej organizacji. Dominik Zadora jest w Artnoxie i Artur mu coś znalazł, prawda? Więc naprawdę warto mieć menadżera, który dba o ciebie.
Nie no, oczywiście tutaj Artur naprawdę robi wielką robotę dla wszystkich chłopaków, dba, interesuje się, to nie jest tak, że zostawia każdego samego. No to jest szerokie drzwi zostały otwarte, jeżeli Artnox jest tutaj, jestem w Artnoxie, to drzwi mam naprawdę szeroko otwarte. No tak, tyle. No.
Walczyłeś z Filipem Stawowym, obserwujesz jego karierę?
Tak, obserwuję, no też dołączył do naszego teamu <laughs> po walce ze mną, także którą wygrał, dość mocno wygrał. <laughs> Także no, nie no, teraz już widziałem w Babilonie wygrał kolejną walkę.
No właśnie, o to się chciałem zapytać, jak ta walka, jak ją oceniasz?
No mocno, nie? Mocny chłopak, łeb ma tak twardy, że nie wiem, z czego on ma tą głowę. Naprawdę mocny. No wróżę mu naprawdę, jest młodym chłopakiem, wróżę mu karierę, naprawdę. To czuć.
Ale też sylwetki nie ma idealnej i wielu ludzi może nie bierze go na poważnie, prawda?
No na pewno, nie? Gdzieś tam może też go przez to zlekceważyłem, no ale jak to się mówi, wygląd nie walczy, prawda? No i to się okazało, ja doświadczyłem na własnej skórze, także no Daj Bóg, żeby Filipowi się tutaj udało, nie?
No coraz więcej jest tego potwierdzeń, chociażby nasz Adaś Kownacki, który robi fenomenalną robotę, a też nie wygląda jak gladiator, czy Ruiz, prawda, który niedawno był mistrzem przez chwilę. Także no, mam nadzieję, że to jakoś tam też jakby w opiniach kibiców zostanie wzięte pod uwagę, bo oni często właśnie myślą w ten sposób. Ma piękne wizualne mięśnie, to musi być dobry.
Tak, dokładnie. No to tak wszyscy myślą, że jak już jest duży i napakowany, każdy mięsień widać, to na pewno jest dobry. No a jak się okazuje, tutaj na wiele przykładów, których podałeś, czy Tyson Fury kolejny też, no wygląd nie walczy, nie? Także <laughs> nie skupiam się na tym też, także no zobaczymy.
Przy Tysonie Fury to można byłoby jeszcze więcej tych <laughs> elementów dodać.
<laughs> Tak, no on ma specyficzne tutaj przygotowania, nie? Tam <laughs> z lizaniem różnych części ciała, żeby <laughs> było fajnie. No widocznie tutaj daje rezultaty, tak? No Wildera zmiażdżył, że można powiedzieć, nie? W ostatniej walce, także.
Potrafi też poszerzać autoświadomość, także wszystko potrafi.
No tak, tak. <laughs> No.
To widzę, że obserwujesz boks troszkę.
Troszeczkę tak, mój trener tutaj się wywodzi z boksu, także mocno stawiamy na ten boks tutaj, także.
Walka z dominacja Fury'ego cię zaskoczyła?
Liczyłem na to, także no fajnie zawalczył naprawdę. Nie dam mu by tam powiedzieć słowa naprawdę tak Wilderowi. Wilder się tłumaczy tą zbroją, no ale kiepskie to jest dla mnie, no mistrzowi nie wypada się tak tłumaczyć.
No tak, tak. Nie, no.
No a Fury zrobił robotę, jeszcze go tam podmęczał, nie? Także naprawdę fajnie zawalczył, nie? Mądrze, mądrze przede wszystkim. Trzeba się tego uczyć, żeby mądrze walczyć.
To, co jest ciekawe, to jest to, że on wychodzi praktycznie do każdej walki z czymś innym, z czymś nowym. W pierwszej walce walczył bardziej na wstecznym, teraz właśnie bardziej zaatakował. Zupełnie inny bokser.
Tak, no widocznie tam, bo tam zmienił chyba trenerów, nie? Tak. Także no mądry, mądry chłopak, kurde, widać, nie? Wszystko na luzie, tak, kurde, no super, super sprawa, nie? <laughs> Można się uczyć tak naprawdę tego od niego, że tego luzu, tego wszystkiego, nie? Jest strasznie taki, no nieprzewidywalny, nie? Raz tak, raz tak, także no mocny chłopak, nie?
No, tych innych elementów to niekoniecznie.
<laughs> No nie, <laughs> no lepiej nie. No.
Ale widzę, że podłapaliście tutaj zajawkę na Fury'ego, bo jak robicie zdjęcia, to wszyscy machają jęzorami.
<laughs> No tak, ostatnio się to stało modne po tym, jak on to powiedział, nie? Także. <laughs>
Słuchaj, chciałem cię jeszcze zapytać o ten program reality show Polsatu i KSW Only One. Trzech kolegów z grupy startuje. Obserwujesz?
Tak, obserwuję. No najbardziej bliski jest mi tutaj Bartek Gładkowicz, który jest z miasta, razem trenujemy tam, przychodzi do nas do klubu na zapasy, także jest mi bardzo blisko i liczę na niego, nie? Także żeby mu tam się udało i wygrał to, nie? Ma ogromne ku temu szanse, no zobaczymy, nie? Od piątku, tak? Tak. Zobaczymy.
A tu już pytałem kilka razy, kto wygra, kto wygra, nikt mi nie chce powiedzieć, a ty mówisz, że wygra Clark.
Tak, ja bym chciał tego, także tego mu życzę. Bartek, jestem z tobą. <laughs>
Super. No to co, dzięki serdeczne, powodzenia dalej i do zobaczenia na kolejnych Artnoxowych kampach.
Tak, tak. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Zapraszam wszystkich w maju na NBO Fight Night do Bydgoszczy. Dziękuję.